Stadionowe trybuny zapełniają się. Dziś zobaczymy mecz, który znakomicie się zapowiada. Emocji nie powinno nam zabraknąć. Zapraszamy na transmisję. Witamy wszystkich bardzo serdecznie z Barcelony. Dziś dojdzie do ciekawego meczu piłkarskiego, który będziemy mieli okazję razem obejrzeć. A ze stanowisk komentatorskich witają się z Państwem zwarci i gotowi Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Wiele osób ostrzyło sobie zęby na dzisiejszy mecz hiszpańskiej La Liga E A Sports. W tej chwili, Jacek, jedno jest pewne. Piłkarskich emocji nam tu nie zabraknie.
Mam nadzieję, że piłkarze obu drużyn nas nie zawiodą i zobaczymy ciekawe, emocjonujące spotkanie. Szczerze mówiąc, już od jakiegoś czasu wyczekiwałem tego meczu niecierpliwie.
Rozpoczyna Barcelona. Przed nami, miejmy nadzieję, widowisko w rozmiarze X X L. Yamal. Okazja może być groźnie. Ależ znakomicie teraz broni bramkarz. Pokazał klasę, uratował siebie i cały zespół.
Rzeczywiście świetna robota. Po takiej interwencji może zacisnąć pięści i wznieść rękawice triumfalnie w górę.
No nie, nie, tak nie można. To nawet nie były okolice bramki. Strzał wyłącznie do statystyk. Widzimy teraz jedenastkę Barcelony. Wojciech Szczęsny w bramce. Pedri oraz Frenkie de Jong zagrają na środku pomocy. Wysuniętym napastnikiem będzie Robert Lewandowski.
Popatrzmy, ależ teraz okazja.
Aj, to było naprawdę dobre, mocne uderzenie. Niewiele zabrakło. Wśród tylu świetnych zawodników szczególną uwagę chciałbym dziś zwrócić na Raphinhę.
W polu karnym stanowi śmiertelne zagrożenie. Zawsze dokładnie wie, jak uderzyć, żeby strzał był jak najtrudniejszy do obrony. Ma zmysł killera i fantastycznie ułożoną stopę, więc bardzo jestem ciekaw, co dzisiaj ustrzeli. Jeśli dokończymy później, bo jest groźny.
No w końcu bramka! Udało im się, mamy pierwszego gola! No wreszcie coś wyniknęło z ich dotychczasowej przewagi.
Zobaczmy powtórkę. Widać, jak ważne jest wczesne zbudowanie przewagi, tworzenie okazji i posiadanie piłki. Teraz dzięki swojej grze mają bramkę.
No to mamy jeden do zera. Właśnie tak powinno się wprowadzać piłkę pod bramkę rywala. Tak, ten pressing się opłacił. Będzie bardzo groźnie. Dobrze, Wojciech Szczęsny. Łatwa interwencja. Z piłką Pedri. Rywale zostawili Barcelonie dużo wolnego miejsca na skrzydle. Dobre wycofanie ze skrzydła. No i błyskawicznie kolejny raz trafiają do siatki. Drużyna przeciwna wydaje się rozbita.
Powtórka, możemy ponownie rzucić okiem na całą akcję. To wycofanie piłki było prima sort. A potem, cóż, no nie mogło to nie wpaść przy przewadze dwa na jeden. W takiej sytuacji można zrobić dosłownie wszystko. To musiało skończyć się golem.
Na razie dwa zero. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Dobra teraz obrona bramkarza. Alex Balde. Jak to rozegra? Jest okazja do kontry. Teraz będzie niebezpiecznie! Ależ niewiele zabrakło, by ten atak zakończył się powodzeniem.
Ładnie wyprowadzona, szybka akcja. Zabrakło trochę precyzji albo szczęścia.
Doskok przeciwnej drużyny. Ale uwaga, mamy przechwyt po pressingu. Popatrzmy, co to przyniesie. Teraz może być groźnie. Lewandowski, będzie groźnie. Ach, niewiele teraz zabrakło po tym strzale z woleja.
Wielka szkoda, naprawdę ładnie to uderzył, soczyście, kilka centymetrów i mielibyśmy tutaj piękną bramkę.
Raul Albiol. Dani Parejo. Villarreal nie utrzymał się przy piłce. Rafinha ma szansę.
Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. Lewandowski. No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Z boku wolny korytarz. Czy Barca to wykorzysta? Lewandowski, będzie groźnie! Proszę Państwa, piłka w siatce! Trzecia bramka, mamy hat-tricka!
Patrzymy raz jeszcze na tę powtórkę, zastanawiając się, czy bramkarz mógł zrobić coś lepiej. Moim zdaniem na pewno. Wszyscy trenerzy świata uczą, żeby wybijać piłkę w bok, poza zasięg rywali. Tutaj trafiła wprost pod nogi przeciwnika, który skwapliwie to wykorzystał.
Piłka znowu w grze, a Barcelona może nieco zdjąć nogę z gazu. Dani Parejo. Ayoze Perez. Ależ teraz będzie okazja! Oj, ale to teraz zawalił. Sytuacja sam na sam z bramkarzem. Powinien sobie poradzić, a tak pudłuje.
Chciał uderzyć silnie, zapomniał o precyzji.
Jules Koundé. Dogrywa piłkę na bliższy słupek. Wejście po piłkę na piątkę z plusem. Ma wsparcie, by to rozegrać. Podanie nie trafia celu.
Rozpoczęło się ostatnie dwadzieścia minut tego spotkania. Jest pierwszy przy piłce. Co zrobi? Uwaga, dalej groźnie. Pewne wejście we własnej szesnastce. Mogą teraz wyprowadzić kontratak. Obrońcy nie bardzo kwapią się z powrotem. Znowu są przy piłce. Żadna z drużyn nie potrafi teraz dłużej utrzymać się przy piłce. Ayoze Perez. Pewnie w obronie. Podanie do Rafinhi. Okazja! Nie zepsuć tego! Niepewne teraz zagranie w obronie. Piąstkuje. Niebezpieczeństwo oddalone. Tylko minuta dodatkowego czasu. Sędzia kończy mecz. Barcelona dopisuje sobie.